Najsłynniejsi oszuści podszywający się pod inne osoby. 5. Victor Lustig to człowiek, który w 1925 roku sprzedał wieżę Eiffla. Podszywając się pod urzędnika państwowego, przekonał grupę handlarzy złomem, że wieża jest rozbierana i sprzedawana na części. Po udanym oszustwie wrócił miesiąc później i próbował sprzedać ją po raz drugi. 4. Anna Sorokin, udając niemiecką dziedziczkę Annę Delvey z funduszem powierniczym wartym 60 milionów euro, oszukała nowojorską elitę. Przez lata żyła w luksusie, nie płacąc za hotele i wyłudzając pieniądze od banków oraz bogatych znajomych. Jej historia stała się inspiracją dla serialu Netflixa Kim jest Anna? 3. Frédéric Bourdin, znany jako Kameleon, specjalizował się w podszywaniu pod zaginione dzieci. W najsłynniejszym przypadku przekonał rodzinę z Teksasu, że jest ich zaginionym od 3 lat synem. Zrobił to, mimo że miał inny kolor oczu i mówił z francuskim akcentem. 2. Ferdinand Waldo de Mara, czyli Wielki Impostor, podszywał się pod kilkanaście osób, od mnicha po inżyniera. Jego najsłynniejszym wcieleniem była rola chirurga w kanadyjskiej marynarce wojennej podczas wojny w Korei. Nie mając żadnego wykształcenia medycznego, z powodzeniem przeprowadził operację na 16 żołnierzach. 1. Frank Abagnale Jr., którego historię opowiada film Złap mnie, jeśli potrafisz, był mistrzem oszustwa. Zanim skończył 21 lat, udawał pilota linii Pan Am, lekarza i prawnika. Jako fałszywy pilot za darmo przeleciał ponad milion mil, a po złapaniu przez policję został konsultantem FBI.